Historia obecności społeczności ewangelickiej w Radomiu i jego okolicach sięga ponad 200 lat. I mimo licznych dziejowych burz, jakie przetoczyły się przez te dwa wieki przez nasze miasto, trwa ona do dzisiaj.
Już pod koniec XVIII wieku na tę ziemię zaczęli przybywać przede wszystkim rzemieślnicy, przede wszystkim też rolnicy i ci stanowili największą grupę. Przyjeżdżali tutaj z Niemiec, przyjeżdżali tutaj z krajów nadbałtyckich, z różnych innych terenów i w większości przypadków byli to ludzie wyznania ewangelickiego. Tym samym w roku 1826 okazało się po spisie, że w ziemi radomskich ewangelików jest sporo ponad 1000 osób. Zaczęli oni starać się o pozwolenie na erygowanie parafii.
Kilka lat po erygowaniu w naszym mieście luterańskiej parafii powstał cmentarz ewangelicki, który dziś należy do jednych z trzech najważniejszych zabytków sztuki sepulkralnej w Radomiu.
Erygowanie tego cmentarza miało miejsce dokładnie 18 września 1833 roku, a formalnie od 1834 roku zaczął on istnieć i pełnić funkcję grzebalną. Tutaj są chowani radomscy ewangelicy, ludzie różni. Jedni, o których nie wspominają dzisiaj żadne historie i kroniki, ale są też tacy, którzy do naszego miasta dużo wnieśli, wiele śladów po sobie pozostawili.
Jak podkreśla ksiądz Rutkowski, radomska wspólnota luterańska miała wielkie szczęście być przez lata zarządzana przez wybitnych duszpasterzy.
Byli to ludzie po prostu wybitni i co też świadczy o stabilnej sytuacji parafii, byli tutaj przez długie lata.
Do tego grona należał bez wątpienia ostatni przedwojenny duszpasterz, który objął parafię po śmierci pastora Henryka Tochtermana. Mowa o urodzonym w 1902 roku w Zduńskiej Woli księdzu Edmundzie Friszke.
Ojciec urodził się w Zduńskiej Woli, tam wzrastał, chodził do polskiego gimnazjum. Z tej Zduńskiej Woli zdawał na Uniwersytet Warszawski na teologię, dostał się na tą teologię, ukończył ją właśnie na Uniwersytecie Warszawskim i pod koniec lat 20. był wyświęcony. W 29 został powołany na stanowisko administratora parafii radomskiej, czyli to jest pierwsze takie urzędowe stanowisko. Wcześniej był wikariuszem w Łodzi.
Od roku 1930 funkcję proboszcza parafii pełni ksiądz Edmund Friszke. Pełni ją z bardzo dużym zaangażowaniem i pełni ją też w duchu I to jest pierwszy taki pastor, który się w tej parafii pojawił w duchu zdecydowanej polskości. Jest to człowiek, który pomimo tego, iż z racji pełnienia funkcji musi większość parafian, kolonistów nauczać po niemiecku, jeśli idzie o lekcje religii, musi sprawować wiele nabożeństw po niemiecku, dba o to, żeby tym ludziom wpajać poczucie polskości, wpajać poczucie tego, że są w Polsce i powinni się zasymilować.
Tu trzeba pamiętać właśnie o tych istotnych kontekstach takich narodowościowo-politycznych tamtych czasów, czyli że Kościół był podzielony w gruncie rzeczy na dwa odłamy, pozostające ze sobą w coraz to ostrzejszym konflikcie, zwłaszcza w latach 30., odłam niemiecki i odłam polski. Ojciec był związany zawsze z tym odłamem polskim, jeszcze na studiach był w kole teologów ewangelików, polskim kole teologów ewangelików. No i to jakby w konsekwencji też, prawda, później objął parafię radomską, reprezentując ten właśnie polski nurt, co miało swoje też różne konsekwencje w tarciach, konfliktach lat 30. i w kościele, i w ogóle z mniejszością niemiecką. A także myślę, że miało też pewne znaczenie dla jego kariery, bo niewątpliwie ona się bardzo dobrze rysowała. Jako człowiek trzydziestoparoletni, a więc młody, wszedł do władz naczelnych Kościoła jako zastępca członka konsystorza w roku 37, jeśli dobrze pamiętam, a w roku 37 chyba został zastępcą seniora lubelskiego i w roku 39 pełniącym obowiązki seniora lubelskiego po śmierci księdza Schöneicha. No więc był człowiekiem młodym, ale że tak powiem, mającym dosyć jakby duże znaczenie.
W 1932 roku ksiądz Friszke wstępuje w związek małżeński z Ireną Arnold, malarką, absolwentką Akademii Sztuk Pięknych w Paryżu. Z tego małżeństwa rodzą się dwie córki, Edyta i Gabriela.
Jesteśmy w miejscu, do którego wracam zawsze ze wzruszeniem. Jest to miejsce mojego urodzenia i miejsce mojego dzieciństwa, które tu spędziłam jeszcze razem z rodzicami. Bo niestety był to okres bardzo krótki, bo tylko 4 lat. Tu urodziła się również moja siostra i do roku 1939 <clears throat> zaliczam okres szczęśliwego swego dzieciństwa. Ojciec zajęty był pracą w parafii, mama domem i swoją pasją, malarstwem. Także bardzo wiele czasu obydwoje spędzali przy swoich zajęciach. Ojciec był człowiekiem interesującym się bardzo polityką, Prasą, radiem. Zawsze do końca swego życia zresztą czytał Życie Warszawy od deski do deski. I w tych czasach wtedy, poprzedzających rok 1939, pewne wiadomości w gazetach, w prasach wskazywały na to, że nastąpi zabór Polski, najazd na Polskę. Domyślał się, co może go czekać. Był bowiem w ugrupowaniu księży, którzy mieli antyhitlerowskie poglądy. Był bliskim współpracownikiem księdza biskupa Juliusza Burszego. I w tej grupie księży prawie wszyscy byli na listach przygotowanych już dla Gestapo, księży, którzy byli przeznaczeni do aresztowania. Ojciec miał tutaj w Radomiu trudną sytuację, gdyż okolice pełne były kolonistów niemieckich, <clears throat> którzy przybyli tutaj w latach przedwojennych, przygotowując grunt psychiczny, socjologiczny dla armii niemieckiej, która miałaby tu wkroczyć, tak aby była ona przyjaźnie przyjęta przez społeczeństwo polskie. Wśród tych kolonistów, no niestety większość była ewangelikami. Ojciec miał problemy z takimi rodzinami, które próbowały organizować spotkania namawiające do sympatii do Hitlera, do hitlerowców i wyczuwał, że taka działalność jest przygotowaniem tak zwanej chyba ogólnie trzeciej kolumny dla wojsk niemieckich.
W gruncie rzeczy ten konflikt, o którym tutaj mówimy, który ojca dotyczy, no to jest konflikt głównie, może nawet nie w samym Radomiu, co w okolicach podradomskich, wsi podradomskich, prawda? Znaczy właśnie z kolonistami niemieckimi. I te stosunki, że tak powiem, niekoniecznie musiały być konfliktowe, gdyby nie to, że one właśnie w latach 30. zaczęły się coraz mocniej nakładać na konflikt niemiecko-polski dotyczący zarówno Kościoła, jak i stopniowo dotyczący w ogóle roli mniejszości niemieckiej i gry Berlina mniejszością niemiecką. Był człowiekiem na pewno dosyć zasadniczym. Na pewno był człowiekiem dosyć zasadniczym, człowiekiem przekonanym do pewnych rzeczy, które chciał robić, które uważał za ważne, pilnującym tych rzeczy, pilnującym, że tak powiem, porządku dnia, porządku zajęć, odpowiedzialnym za rzeczy, których się podjął.
Był człowiekiem szalenie prawym.
Nie znosił żadnego krętactwa, nie szedł na żadne układy.
Był człowiekiem wykształconym. Uniwersytet Warszawski przed wojną to jednak było coś. Zainteresowanym właśnie literaturą teologiczną, literaturą religijną, muzyką, to na pewno był melomanem i był chyba, tak sądzę też z tych przedwojennych przekazów, to jest dość istotne w jego takim horyzoncie intelektualnym, czymś, co się chyba określało przed wojną jako państwowiec.